Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy, serdecznie zapraszam was na kolejny odcinek z Pioneers of Pagonia. Ostatnio udało nam się odeprzeć kilka ataków, ale z tego, co właśnie przed chwilą usłyszałem, słuchajcie, to to jest taki niepokojący dźwięk tego, że znowu zostaliśmy zaatakowani. Widzę, że geolog nie ma tutaj lekko, nasz żołnierz będzie podejmie, nie, podejmie nierówną bardzo walkę, mm, która skończyła się właśnie, jak widać, niepowodzeniem, ale na szczęście mamy tutaj większą obstawę. Proszę zostawić tego leśnika. Uuu, leśnik dał radę, słuchajcie, no. Tak, mamy tutaj obstawę. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Nasi będą mogli spokojnie wydobywać dalej yy, żelazo. I słuchajcie, poradziliśmy sobie. Poradziliśmy sobie dobrze, bardzo, bardzo dobrze. Jestem z was dumny, chłopaki, ale potrzebujecie, żeby było was troszeczkę więcej. Tak, tak, tak. Nie dałbym radę teraz, albo raczej oni by nie dali radę tym elitarnym bandytom tutaj. Ale słuchajcie, my już chyba możemy tak, wysłać tutaj ekipę, że się tak wyrażę. Może tak i w ten sposób. No i co się znowu dzieje? Gdzie mamy jakiś atak? Gdzie? Złodziej coś ukradł? Nie, no nie mówcie. Gdzie coś ukradł? Tutaj? Sprawdźmy, gdzie jest jakiś zuchwały cwaniak. Tragarz. No nie widzę, ale może przydałoby się po prostu więcej. Chwilowy zastój widzę. Ile mamy w ogóle płótna? Zero. No tak. Ile mamy lnu? Też słabo. Okej. Żebyśmy tylko nie mieli stagnacji. Tutaj chciałbym zbudować, może wróćmy do tego, oczywiście chatkę łowczego, tak? On już powinien mieć w zasięgu co nieco. I teraz tutaj, czy mamy tutaj jakąśkolwiek obronę? Tak, jakaś była, słuchajcie. Była w odpowiednim miejscu, tylko czy to wystarczy? Czy to wystarczy, słuchajcie? Chyba może nie wystarczyć. Ściągnijmy w takim razie... No, zobaczmy, zobaczmy. No tak, jeden, jeden przetrwał. Musimy ściągnąć naszą obronę ze środka. Biegniesz, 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 żołnierz. Dajesz, dajesz. Nie chcemy znowu żółtych flag i stagnacji w centrum wioski. Mhm. Okej. Okej, teraz powinno być... No nie, patrzcie jaki silny. Już pokonał kilku. Mm, a to jest bandyta na trzecim poziomie, tak? Dlatego tak ważne jest atakowanie w kilka osób jednocześnie, bo wtedy można takiej jednostce przeciwnika zadać kilka ciosów od kilku naszych, od Okej, czyli coś tu w końcu jest. Szmaragdy, nie żeby mi to było do czegokolwiek potrzebne, ale są. Odkryto żelazo. Tutaj. To może być istotne, bo nie mamy go jakoś przesadnie dużo. Tutaj mamy też taką ociupinkę żelaza. Mm, dobra. Tutaj niestety nie mamy leśników. Bardzo mi się to nie podoba. Wróćcie na środek mapy. Mniej więcej. Mm, więcej mieczy by się przydało. Zdecydowanie więcej mieczy. Więcej tarcz. Tarcze są w produkcji. Wszystko jest w produkcji. Okej, dobrze. Mm, pierwszy problem, jaki widzę, to że mamy niedostatki lnu. Pomimo tego, że ten len tutaj rośnie, to chyba jeszcze na razie bym spauzował z tą pszenicą. Nie potrzebujemy teraz pszenicy, ponieważ i tak nie będziemy robić chleba, więc zostawmy sobie tą farmę wolną od pszenicy. Dobra. Nie wycinaj małych drzewek. Tak, dobrze. Ty również. I ty również nie wycinaj małych drzewek. Niech sobie porosną. Um, czyżby potrzebny... Nie no, jest dwóch leśników. Powinni dać sobie teraz radę, jak nikt nie wycina małych drzewek. Ale chciałbym skorzystać z tej chwili, żeby zbudować tutaj oczywiście kolejną i... O, może na razie niech będzie ta mniejsza. Dobra. Zobaczcie, jak ślusarz się nudzi, no. Patrzcie go. Patrzcie go. Co byś mógł zbudować? Mógłbyś zbudować trzy kolejne sierpy, bo to się na pewno przyda. Trzy kolejne piły. Um, myślę, że trzy kolejne łopaty i trzy kolejne kilofy. Tak. Co by się nie nudził. On mm, korzysta z miedzi. Pięć sztuk miedzi, czyli tej miedzi zużywa bardzo dużo. Ale przestój z narzędziami to jest coś, czego bardzo bym nie chciał. Warsztat stolarski. Tutaj się chyba nasza ekipa nie wyrabia, słuchajcie. No chyba że nie ma desek, ale widzę, że wszystkiego jest pod dostatkiem. Mm, więc rozważam teraz, czy nie powinniśmy zbudować kolejnego zakładu stolarskiego. On się tutaj niestety nie zmieści. Tu by się zmieścił, tu też by się zmieścił. Może tutaj. Dobra, zbudujmy tutaj kolejny zakład stolarski. Um, I od razu zakolejkujmy mu co nieco. Dobra.
Chociaż bardziej mnie martwi to, że nie mamy płótna. Mm, zobaczcie, zobaczcie. Tego płótna, gdzie ono było? Gdzie ono było? Płótno, halo. Tutaj, cztery płótna. Mhm. Ten warsztat tutaj pracuje tak tylko i wyłącznie na płótnie, bo dopiero teraz zbudowaliśmy sobie chatę łowczego, który będzie mógł coś e- ewentualnie upolować. Mm, wapień, tak, tak. Czy mamy już jakiś wapień? Pierwsze dziesięć sztuk, świetnie. Tutaj mamy też kamień. Czy ta chatka ten kamień tak ma w zasięgu? To dobrze. No i powoli zobaczcie, kończą. O nie, o nie, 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 nie. Znowu jesteśmy atakowani. Mm. Na szczęście uzbierało się tutaj trzech. Na chwilę jakby dzięki temu powstrzymają ten atak. Oj, nawet mi się udało tak całkiem solidnie. Czy to jest jakiś zaawansowany żołnierz? No właśnie. A ten drugi? Zobaczmy, kto tu był w składzie. Dwóch zaawansowanych. Świetnie, świetnie. Bardzo mi się to podoba. Um, tak. Drewniane tarcze. Ile mamy drewnianych tarcz, a pochodni? Dobra, to na razie pochodnie może troszeczkę mniej. Tym bardziej, że nie mamy takiej ilości nawet mm, lekkich pancerzy. Jak tam obsadzenie tego... Nadal nie ma żadnego leśnika. Hmm. Głównym powodem oczywiście jest to, że nie wyrabiamy się z lnem. Aż się prosi, żeby tutaj zbudować kolejną. Tak, no chyba musimy to zrobić. Chyba musimy to zrobić. No jeszcze nie ma łupieżców nigdzie, tak? Czy tu jest? Pięknie, pięknie, pięknie. Mamy. Mm. Idziesz mi zwiedzać. Tylko proszę pójdź prawą stroną. Pójdź prawą stroną. Nie idź lewą stroną. Pójdź prawą stroną. No, kolego, nie idź lewą stroną. Pójdź prawą stroną. No nie. No i pójdziesz przez obóz bandytów. Co za... Co za gałgan. Cofnij się. Idź tutaj najpierw. Teraz do przodu. Trzeba ich troszeczkę posterować, bo inaczej by przeszli tędy i... No. Skoro mamy już sąsiadów, to może będzie można z nimi handlować. Zobaczymy, może to będą, może to będzie dobry handel. Jak tam tutaj? Nadal, nadal jest ciężko, powiedziałbym, z szkoleniem kolejnych jednostek. Jak tam tutaj z mieczami? Zróbmy sobie więcej mieczy z żelaza. Tak. Zdecydowanie chciałbym mieć więcej mieczy z żelaza. Na przyszłość, ponieważ będziemy potrzebowali żelazne sztylety. Mógłbym już zacząć je robić. Żelazne sztylety są o tyle potrzebne. Potrzebujemy ich do tancerzy z ostrzami. Podobnie oczywiście jak lekkich pancerzy, tak? Jak pojawią się łupieżcy, no to to będzie jednostka, której chciałbym mieć najwięcej wtedy. Ale w związku z tym, tak jak tutaj sobie rozmawialiśmy, będzie potrzebna większa ilość lnu. Zobaczmy, czy gdybym tutaj zrobił farmę. Oczywiście jak farma, to potrzebowalibyśmy kolejnej szopy tkackiej. Szopa tkacka mogłaby być tutaj. Mm, dobra. A jak szopa tkacka, to i warsztat krawiecki. O proszę, mógłby być tutaj. W takim razie moglibyśmy sobie tą wodę w tym pięknym małym miejscu. Co się znowu dzieje? Znowu jesteśmy atakowani? Gdzie? Ja się pytam, gdzie? Chyba na szczęście udało się udaremnić ten atak. To dobrze. To bardzo dobrze. Wróćmy. Wróćmy na pole, że się tak wyrażę. piętnaście, tak? Tutaj mogło być jedno, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste, siódme, ósme, dziewiąte, dziesiąte, jedenaste, dwunaste, trzynaste, czternaste. No i to drzewo jest tutaj, więc piętnaste będzie tutaj. I chciałbym, żeby to był tylko len. Tylko len. Potrzebujemy zdecydowanie więcej pancerzy. Um, w tej zakładzie krawieckim też od razu pancerze i też zaznaczymy od razu, żeby korzystał z, z lnu. A tutaj odznaczymy, żeby nie produkował sznurów. No i to powinno w miarę na początek wystarczyć. Mm, nadal nie mamy za dużo tego wapienia. Mm, nasz kamieniarz skupia się na kamieniu. W związku z tym mógłbym zbudować kolejnego kamieniarza, tak? Kolejny kamieniołom. I kazać mu się skupiać tylko i wyłącznie na tym wapieniu. Dobra. Zobaczmy, czy mamy tu... Tak, mamy tutaj świetnie. Mamy tutaj już... Gdzie oni się chowają? A tutaj są. Dobra, niech tutaj... Mamy tutaj na szczęście leśnika. Tutaj leśnika nie potrzebujemy, ale jest już czterech żołnierzy. Tutaj dziewięciu i leśnik. Okej, jesteśmy coraz lepiej bronieni, co mi się bardzo, bardzo podoba. Mógłbym teraz zadbać O, no tutaj i tak nic nie ma, więc możemy zrobić coś takiego. W sensie nic nie ma w tym pod ziemią, tak? Na tym podłożu skalnym, które czasami zwiastuje, że coś jest pod ziemią, no ale nie tym razem. Dobra. Mm. Coś mi się wydaje, że nasi leśnicy tutaj... Jak z tymi drzewkami wam idzie, co? Może wam tutaj trzeba zbudować kolejną studnię, skoro nie dajecie sobie rady. Kolejną w ogóle, po prostu studnię, tak? O. Może tutaj. Dobra, tu jest leśnik, tu jest leśnik, tu będzie studnia. Może oni po prostu nie mieli wody. To może być jakiś powód ich słabych wyników z nasadzeniami. No, zaraz zobaczymy, jak tam poziom wzrostu. Noworodki na minutę, pięć przecinek osiem noworodka na minutę. No okej, zwiększyliśmy ilość naszych mieszkańców wolnych do pracy dwukrotnie, przez co ilość tragarzy też się zwiększa. Gildia Łowców Przygód została ukończona. Oczekiwanie na nowe zadanie. Czyżby? No, to bardzo, bardzo dobrze. Więc w razie czego budujemy już tancerzy z ostrzami, których na początek nie będę nigdzie wykorzystywał. Mm, swoją drogą, słuchajcie, gdzieś tutaj przydałoby się zbudować. Mm, no właśnie, tylko gdzie? Tylko gdzie? Hmm. Może gdzieś tutaj. Żeby mieli w miarę blisko. Tak, to mogło być tutaj. Bliżej niż z łodzi desantowej. Gdzieś muszą mieszkać ci wojskowi, którzy nie będą wykorzystywani, więc czas najwyższy. Nasi odkrywcy zaszli tam, gdzie mieli zajść, a następnie... Dobra, wyślę ich tam po prostu. Chciałbym, żeby zwiedzili resztę. Może pójdą dobrą stroną, jak nie, no to trudno. Najwyżej ich stracimy. Troszeczkę bardziej na prawo. Uciekaj, uciekaj. No idź bardziej na północ, kolego. Dobra. Mm, co my tu jeszcze mamy? Kamień. Oczywiście mamy niepotrzebne nam szafiry i niepotrzebne nam szmaragdy. Mm, żelazo za chwilkę będzie się kończyć. Mógłbym wysłać, słuchajcie, na przykład jeśli jesteśmy w zasięgu. Nie, jesteśmy, proszę, jesteśmy. Dobra, tutaj. Mm, tych geologów, bo tutaj chyba nic nie znajdziemy. Tu jest pusto. Tu jest kompletnie pusto. Zobaczmy, co tam dalej jest na północ. Kamień, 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 kamień. No nie ma nigdzie żelaza, a żelazo nam się... U, tu jest troszeczkę, czterdzieści ton. Um, te geolog, miałeś już tutaj i odkrywca, no.
No dobra, sprawdźmy, kto tutaj nam rozszerza granice. To chyba będą te chłopaki. Tak, więc idźcie tak w tym kierunku, nie? Bo tutaj jest obóz, tutaj nie, więc może coś by się udało. Dobra, odkrywcy w końcu. W końcu zaszli w dobre miejsce. Dobrze. A tutaj widzę, że ktoś się nudzi, tak? A tutaj trzy noże są potrzebne. To zrobimy od razu sześć. Um, więcej tarcz. Troszeczkę z pochodniami tutaj też możemy wystartować do przodu. Dobra. Tutaj warsztat stolarski, więcej tarcz. No i oczywiście będziemy szkolić. Szkolić zarówno jednych, jak i drugich. Może troszeczkę też wypadałoby wyszkolić naszych pograniczników. W związku z tym drewniana włócznia jak najbardziej się przyda. Chociaż pięć sztuk, prawda? No i zobaczmy. Zobaczmy. Chatka węgla. Tu już nie ma nic w zasięgu, tak? Dobra. Tu będzie jakiś... Uuu, tu mamy rudę... Dobra. Trzeba się jak najszybciej dostać tutaj. Czyli pokonać ten obóz bandytów. Ten jest strasznie irytujący obóz bandytów. Chciałbym się go chyba pozbyć teraz. Ale zaatakujemy... Nie no, atakujemy wszystkimi. Lecimy. Lecimy, lecimy, bo to się robi coraz bardziej frustrujące. W związku z tym tą chatkę sobie rozbierzemy, tą chatkę węgla. Okej. Woda już jest, słuchajcie. Woda już jest, więc wydaje mi się, że powinni szybciej zacząć sadzić ten las. Okej. Okej, świetnie, świetnie. Wieża strażnicza. Mm, zmieniamy priorytet. Lecimy tu. Mm, wy zmieńcie sobie miejsce patrolu na tutaj tą północną flankę, że się tak wyrażę. Wszyscy niestety leśnicy zostali pokonani. No właśnie dlatego nie chciałem ich zabierać ze sobą. Teraz w przypadku ataku przez y, zamaskowanych złodziei mm, mógł być klops. No ale tutaj mamy ten garnizon, który jest pełny. Bardzo, bardzo dobrze. Mm, za chwilę też chciałbym przystąpić do ataku na ten obóz i zacząć rozszerzać granice na lewo. Bardzo potrzebujemy więcej. Tu jest złoto. Okej. Tu jest żelazo. Żelazo i żelazo. Świetna wiadomość. To jest bardzo dobra wiadomość. W związku z tym, zanim co, wieża strażnicza, chłopaki, potrzebuję ten cały obszar mieć pod sobą, że się tak wyrażę. To żelazo trzeba stąd jak najszybciej zabrać, żeby móc postawić kopalnię. W związku z tym potrzebujemy chatkę żelaza w tym miejscu.
Żeby zebrała to żelazo. Tu i tak chyba nie ma innego żelaza. Jest troszeczkę miedzi, to też jest dobry znak. Gdzie jest geolog? Gdzieś tutaj. Dobra, sprawdź mi proszę jeszcze. A, sprawdzasz przy okazji, tak? No właśnie o to mi chodziło. Czy tutaj byśmy coś znaleźli? Na razie nic nie znalazł, a szkoda. Dobra. Mm. Okej. Jak tam odkrywanie naszych sąsiadów? No jak widać, u, ci to mają dobre złoże. No tak, no tak. U sąsiada zawsze trawa jest bardziej zielona. Ehm, dobrze. Widzę, że płatnerz znowu się nudzi. No niewiarygodne, niewiarygodne. Um, sprawdźmy. Widzę, że warsztat krawiecki też jakoś... Duchy? O, come on! Ale dobra. Chowajcie się. Nie chcę stracić wojskowych. No nie mamy, nie mamy, po prostu... Nie mamy nic, co by mogło na razie odeprzeć duchy. E, oczywiście, że nie. Więc czym prędzej te dziesięć tutaj. No te duchy mm, poleciały sobie? Uff. Poleciały sobie, więc teraz y, zaczniemy produkować szaty. W następnym też zaczniemy produkować szaty. W warsztacie stolarskim, które mamy tutaj dwa, zaczniemy produkować drewniane piki, w tym też drewniane piki. Um, czy straciliśmy jakieś narzędzia? Łuków nie będzie. Straciliśmy niestety naszego myśliwego, tak? Dobra. Najważniejsze, żeby teraz jak najszybciej zbudować Akademię Sztuk Tajemnych. Mam nadzieję, że ta jedna wystarczy. Mam nadzieję, że ta jedna wystarczy. Mhm. Chatka żelaza też jest pusta. Możemy z niej zrezygnować. Dobra. Może zawczasu. Może zawczasu. Czy my będziemy odpowiednio mieli liczbę? Tak, jest szansa, że będziemy mieli odpowiednią ilość materiałów. Nie wiem, ile tych duchów będzie, słuchajcie. Nie wiem, gdzie ta krypta ewentualnie się znajduje. Mm. Czyli ich drzewo, z którego wychodzą, no ale musimy być przygotowani. Skoro zaatakowali już raz myśliwego, to to się za chwilkę powtórzy. Um, dobra. W związku z tym możemy z powrotem przywrócić tych. E, specjalnie ich schowałem, słuchajcie, tutaj do obozu wojskowego, który na szczęście jest w miarę blisko, ponieważ te jednostki by się wystraszyły, zostawiły swój cały oręż. E, no to byłby problem, tak? Tworzenie tego oręża chwilę trwa, więc... Dobra, może korzystając z tego, przenieśmy tych tutaj. Zobaczmy, czy ten garnizon miałby w zasięgu, powiedzmy takim se, ale dałby się coś z tym zrobić. Chcę zaatakować ten obóz wszystkim, co mamy, więc przygotuję na razie te jednostki, zgrupuję je w jednym miejscu.
Tak, ci już biegną. Powinno się udać. Zobaczcie, ile mamy jednostek. E, jesteśmy w tym momencie tutaj od wschodu kompletnie, ale to kompletnie odsłonięci, więc mam nadzieję, że e, nie wykorzystają tego mm, nasi wrogowie. Dobra. Można atakować troszeczkę dalej niż wskazuje na to zasięg garnizonu czy wieży strażniczej, co mnie bardzo cieszy, bo właśnie wykorzystam to do ataku. Dobra, jesteśmy atakowani tylko w miejscu, w którym sami atakujemy. Jakby to był ten jeden, jedyny obóz, to by było pięknie. No i zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. Hmm. Za chwilę cofnę. Pięknie. Cofnę teraz jeden garnizon z powrotem na pozycję, czyli ten, najbardziej wysunięty na wschód. A tym chciałbym nieco... Dobra. Tutaj za to weźmiemy mm, naszych strażników, których wypadałoby mieć troszeczkę więcej, mm, żeby rozszerzać granice. Jednocześnie odblokowuję możliwość rozszerzania granic. Chcę się jak najszybciej dostać do tego żelaza. Um, niestety nasi wojacy nie odkryją nam terytorium. Oj. Tak, możemy ich cofnąć w to miejsce, żeby byli pod ręką. Jednocześnie ci, czyli ta dwójka, która tutaj została, niech sobie będzie tutaj. No my musimy poczekać, poczekać na szkolenie. Dobra, tworzymy pierwszych czeladników czarnoksięstwa. To jest bardzo, <laughs> bardzo, bardzo dobry znak, że będziemy w miarę przygotowani na kolejny atak. Teraz tak, jak już jest mowa o kolejnym ataku, to chciałbym chciałbym chyba zbudować kolejny garnizon. Ujawniono złodzieja w przebraniu. Zobaczcie, właśnie. Cofnęliśmy się na czas, ponieważ jesteśmy tutaj już atakowani. To jeszcze nie jest złodziej, to jest złodziej. Czy tak, ujawniliśmy go bardzo dobrze. Mamy tylko trzech niestety leśników. Ten garnizon też odniósł y, pewne straty. Widzę, że tutaj mamy... Aj, nie mamy już... Niestety nie mamy już leśników, dlatego zabiorę leśników z tego garnizonu. Mam nadzieję, że tak, przejdą czym prędzej do tego garnizonu. Zobaczmy, gdzie idą ci złodzieje. To jest farmer. Oczywiście, że idzie do Akademii Wojskowej. Kraść broń. Dobra. Widzę, że ukradłeś coś, jeden i drugi. Dobra, będziemy ich gonić, aż dojdzie leśnik.
No, leśnik, ja cię bardzo poprosił, żebyś tutaj dotarł na miejsce, bo gdzie ty jesteś, jak nie... Skoro nie macie tu, to musisz być tu. Okej, nie mamy odpowiedniej ilości leśników, więc niestety, ale tych dwóch złodziei tutaj nas okradnie. Dobra, więcej leśników. Jest jakieś nieporozumienie, że ich nie produkowałem. Ehm, dobra. Dobra, dobra, dobra. Okej. Jak tam w Akademii Sztuk Tajemnych? Tutaj ta produkcja trwa. Hmm, chciałbym zamówić oczywiście większą ilość wdzianek, większą ilość lekkiego pancerza, ponieważ potrzebujemy każdego z tych elementów. Dobrze, że zbudowaliśmy kolejny warsztat stolarski. Przydadzą się wszystkie te elementy. Jak tam z narzędziami? Hmm, w miarę stabilnie. Może jeden młot, bo ewidentnie widzę, że jest jakiś niedostatek, i trzy łopaty. Dobra. Tak byśmy to zostawili. Odkryliśmy jakieś nowe miejsca na mapie. Obóz ekspedycji i kolejny obóz ekspedycji. Ok. Okej. Tak, kolejny garnizon. Wtedy zaczęli nas atakować, kiedy planowaliśmy ten kolejny garnizon. Może gdzieś w tym miejscu. W nim po prostu będzie troszeczkę inny skład. Tutaj chciałbym właśnie na przykład mieć o tą ekipę. Czyli czarnoksiężników, tak? Żeby zwalczać duchy, które ewidentnie tam gdzieś z północnego, z północy do nas przychodzą. Twoje jednostki są atakowane, to odparliśmy, zniszczono wrogi obóz, tutaj byli złodzieje, no coś nam ukradli. Odkryto centrum handlowe innej frakcji. No właśnie, zobaczmy, zobaczmy. Zróbmy sobie posterunek handlowy. Posterunek mógłby się wydarzyć gdzieś... Niech będzie gdzieś tutaj. On nie potrzebuje być w miarę w centrum. Tutaj jest magazyn. Moglibyśmy też za chwilę już zacząć. Chciałbym kolejny magazyn gdzieś tutaj zbudować, tak? Nadal nie mamy, słuchajcie, nawet granicznych <clears throat> strażników. Przepraszam najmocniej. Czego nam brakuje? No brakuje nam włóczni. No, produkujemy łącznie z wszystkim innym, więc to chwilkę zajmie. Pomimo tego, że mamy dwa warsztaty stolarskie, to troszeczkę trwa. Mm, dobra. Zobaczcie, ile złodziei. Zobaczcie, ile złodziei.
Dobra. Lecimy z nimi, tak. Ciekawe, no właśnie, dosyć szybko giną ci leśnicy, jeśli nie mają wsparcia. Okej, to tych możemy odwołać. Tych możemy odwołać. Ale tutaj tak, zdecydowanie potrzebujemy więcej żołnierzy. I cały czas coś jak widać, no ale dobrze, ten atak większej ilości złodziei udało się odeprzeć. A tymczasem, moi drodzy, myślę, że to jest dobry moment, żeby zakończyć ten odcinek. Dziękuję wam bardzo za wspaniałe towarzystwo. Serdecznie zapraszam was na kolejny odcinek, a tymczasem dobrego dnia. Albo dobrego wieczoru i oczywiście dobrej gry. Do zobaczenia. Cześć.